Hejka moje kochane ptaszynki, dziękuję Wam bardzo za tak miłe przyjęcie tegorocznej świątecznej serii. Będą rozdania, będą wyniki rozdania, będą kolejni bohaterowie, kolejne przygody. Zostawcie łapeczkę w górę i zapraszam do oglądania. Uprzedzam, że możecie być w niezłym szoku, ponieważ tak wygląda świąteczny dom pomocy. Ja chcę tu pomieścić o wiele więcej rodzin, więc musiałam go totalnie rozbudować. Zapraszam Was teraz do środka. W tym momencie widzicie tylko mój pokój oraz przestrzeń wspólną. Wielka kuchnia razem z jadalnią, którą trochę przerobiłam, trochę powiększyłam. Ja też właśnie zmierzam gotowa, żeby pomóc kolejnym simom. Więc pierwsze mieszkanie jest mieszkaniem świętego Mikołaja Arka, które poznaliście już w pierwszym odcinku zimowej serii. Drugie mieszkanie jest mieszkaniem Basi i dzieci i zobaczcie, jak ono się na maksa zmieniło. W poprzednim odcinku wyprowadziliśmy przemocowego Mirka i teraz oni mają swój własny kąt. Mało tego, dzieci mają swój własny pokój i swoje własne łóżka, swoje własne zabawki. Z racji tego, że to jest duża rodzina, oni wyjątkowo mają własną łazienkę, żeby było im po prostu wygodniej. I tutaj mamy kolejne mieszkania, które są puste. Tu jest jedno, tu jest drugie, tu jest trzecie, tu jest czwarte. Te dwa tutaj mają osobne łazienki w razie czego. I tu mamy jeszcze dwa kolejne mieszkania. Więc dużo miejsca na nowych bohaterów, na nowe rodziny i ja nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, komu jeszcze możemy pomóc. Pod hashtagiem Święta Pia dodajecie rodziny, które potrzebują pomocy. Nieraz z rodziną możecie też dodać mieszkanie albo dom. I ja zaraz sobie wylosuję, wybiorę jakąś rodzinę, której pomożemy. Klaudia to samotna matka z szóstką dziećmi. Właśnie widzę. Jeszcze w tym najgorszym wieku. Ale zacznijmy od początku. Klaudia w wieku 19 lat poznała miłość swojego życia. Hech, przynajmniej tak myślała. Porzucił ją, gdy dowiedział się, że urodzi czwarte dziecko. Czyli jak ona go poznała, to miała już trójkę dzieci i... Hech, Pia, pewnie się spytasz, co z dwoma innymi dziećmi. Czekaj, z dwoma? Ja się już pogubiłam. Klaudia spotkała kolejnego chłopaka. I skończyli z Klaudią w ciąży. Oni oboje skończyli z Klaudią w ciąży? Niestety, on też ją porzucił. Mi w sumie nie robiłoby to już różnicy, jakbym wzięła babę, która ma z czwórkę dzieci i jeszcze dwa dodatkowe. Wiecie, co to za różnica, już jak jest tyle. Klaudia przestała wierzyć w miłość. Hech. Hech, a pomyśleć sobie, że chciała tylko pełną, zdrową <laughs> i kochającą rodzinę. Czy Pia pomoże nam? <laughs> Pomoże. No dobrze, a więc musimy Klaudii wydzielić mieszkanie. I z racji tego, że będzie miała ona aż szóstkę dzieci, fajnie by było, gdyby to mieszkanie było duże.
Bo jednak tutaj zamieszka aż 8 simów, prawda? Więc fajnie, gdyby Klaudia jako samotna mama miała swój własny pokój. W historii Klaudii było również wspomniane to, że ona by chciała jakby mieć normalną rodzinę, znaleźć miłość, więc planuję znaleźć jej tą miłość, ale na pewno ona nie będzie mogła sobie zrobić kolejnego dziecka, dlatego będzie miała pojedyncze łóżko, które będzie samo siebie sugerowało to, że Klaudia, wystopuj z tymi dziećmi, myślę, że szóstka dzieci jak na razie wystarczy. Musielibyśmy znaleźć jej pracę i ja się zastanawiam, jakby ona mogła pracować. O Jezu, wpadłam na genialny pomysł właśnie. My zrobimy z Klaudii influencerkę. Będzie mogła być w domu, nie? Z dziećmi. No dobrze, a więc pokój Klaudii jest gotowy. Jest typowym pokojem takiej influencerki. Teraz trzeba tutaj umieścić wszystko dla dzieci w sumie i to pomieszczenie będzie przeznaczone dla dzieci. Ja myślę, że szóstką dzieci to musi być ten kosz, bo to inaczej będzie tragedia. Dobra, moi kochani, a więc skończyłam. Tak wygląda w sumie to mieszkanie, jest przeznaczone tylko wyłącznie na te dzieci. Teraz Was prowadzę do łazienki, która jest skromna, ale ma wszystko, czego potrzebujemy. No i tutaj jest właśnie pokój jeszcze Klaudii. Okej, jesteśmy my i płaczące dzieci. Teraz trzeba będzie je wszystkie pozanosić do łóżeczek i tak dalej. I ja już teraz, już w tym momencie będę musiała zatrudnić pomoc, czyli opiekunkę do dzieci, bo sama sobie nie da rady z tyloma dziećmi. 22, po 4 godzinach udało nam się dopiero przynieść wszystkie dzieci tutaj. I zajmijmy się w końcu Klaudią, bo jest ona na maksa niezadbana i głodna. Ej, zrobiłam nam na kolację rybę z frytkami i teraz spróbuję się z nią zaprzyjaźnić i porozmawiać, tylko nie wiem, czemu ona ją zostawiła. Weź, Klaudia, się nie stresuj, zjedz sobie jedzenie. Ej, ona była serio głodna. Mega szybko się zaprzyjaźniły ze sobą, dosłownie w sekundę. No i ja myślę, że teraz możemy zadbać o nią, czyli zrobić jej małą metamorfozę. Myślicie, że to będzie dobry pomysł? Bo ja uważam, że jako przyszła influencerka to fajnie jakby miała jakiś taki jeszcze bardziej oryginalny wygląd, bo teraz jest ubrana i wystylizowana tak normalnie, na taką normalną dziołchę. Ej, w kolorowych wygląda fajnie. Ale mi się podoba mega w tych takich zielonych. Może skończymy już z tą taką blondynką głupawą, która wpakowała się w jakieś kłopoty. Tylko zróbmy z niej prawdziwą, silną, taką fajną kobietę. Ej, widzowie, ona jest mega ładna. Jak się ją zrobiło teraz i pomalowało. Jestem w szoku, bo ja się nie spodziewałam i myślę, że najlepiej to wygląda w outficie chyba imprezowym, jak ma tak, słuchajcie, dosyć mało makijażu, że to jest naprawdę ładna simka, tylko po prostu była taka nie do końca dobrze dobrana stylowo, a teraz myślę, że wygląda serio spoko. Skoro mamy już styl nowy zrobiony i skoro ona się będzie czuła teraz lepiej sama ze sobą, ej, wygląda obłędnie, muszę przyznać, zanim znajdziemy jej pracę, ja tak pomyślałam, że co wy na to, żeby trochę zadbała też o formę. Tak więc dziewczyny zabrały się właśnie do ćwiczeń. Nie!
Nie może tak być! Ej, słuchajcie, nie może tak być, nie może tak być, nie może tak być, ja umieram, muszę się jakoś uratować, nie wiem, jak się mogę uratować. Dodałam Klaudię do rodziny i Klaudia będzie prosiła mrocznego kosiarza, żeby mnie wskrzesił, nie może tak być. O nie, tu jest mroczny kosiarz. Widzowie, udało się mnie wskrzesić i Klaudia mnie uratowała, całe szczęście. Ej, totalnie się tego nie spodziewałam, ale naprawdę zostałam świętą Piją. O, mamy dzisiaj zimową fiestę, jak fajnie. Udało mi się wytrenować Klaudię, ona mocno schudła, nie wiem, czy widzicie, ale ja widzę, jestem prawdziwym trenerem i teraz myślę, że można znaleźć jej po prostu pracę. Bądźmy tym razem rozsądni, najpierw praca, potem miłość, ale w międzyczasie chcę Wam, kochani, ogłosić wyniki ostatniego rozdania 4 pory roku, które zdobywa Wiktoria. Cześć Pia, bardzo bym chciała dostać 4 pory roku, ponieważ mam tylko 2 dodatki, z czego jeden darmowy. No więc Wiki się udało, a teraz Wam, kochani, w tym odcinku rozdaję zestaw Clean and Cozy, czyli wielkie pranie. Zasady te same, trzeba mnie subować, zostawić łapkę w górę pod tym filmem oraz komentarz. Tylko, kochani, w komentarzu pamiętajcie, żeby zostawić kontakt do siebie, ponieważ jak wylosowywał mi się zwycięstwa, to 4 komentarze z rzędu nie miały do siebie kontaktu i musiałam te osoby ominąć, więc pamiętajcie, żeby dodać jakąś nazwę na Instagramie, żebym mogła Wam to wysłać. Tak jak tutaj wysłałam właśnie Wiktorii na Instagramie. A my wracamy już do gry. To musi być straszne, kiedy wracasz do domu i szóstka twoich dzieci płacze i od którego zacząć, którym się najpierw zająć. Jest! Ej, od razu się stała obiecującą debiutantką i wschodzącą gwiazdą? Co jest? Czemu nagle zdobyła tyle sławy? Ej, to jest ej, coś się musiało chyba zbugować, ale dobra nasza w takim razie, bo to nie jest normalne, żeby od razu miała tyle fejmu. I będziemy dążyć do ciepłej posadki. Wow, co się stało? Ona wrzuciła post i nagle zdobyła, słuchajcie, 30 tysięcy nowych follow. Co ona tam wstawiła? Drugorzędna gwiazda. Ej, totalnie mi się gra w tym momencie zbugowała, że ona zdobywa aż taką karierę, ale może to jest, nie wiem, jakaś magia świąt. O, zarobiła 500 simoleonów i w ten sposób będzie mogła spokojnie się utrzymać. Wygląda na to, kochani, że jej karierę mamy już ogarniętą i ona jest prawdziwą gwiazdą internetu, jakimś totalnym fartem, ale teraz trzeba ogarnąć te dzieci. Na szczęście opiekunka się nimi opiekuje, więc powiedzmy, że ta kwestia też jest zakończona, ale przyznam szczerze, że przydałby się jeszcze jeden dorosły w sim, który mógłby się nimi zająć. Czyli co? Szukamy jej męża. I tutaj jest już moje zadanie, bo ja mam idealnego kandydata dla niej. Jestem ciekawa, czy ktoś z Was się domyśla. Miałam na myśli dokładnie tego sima. Ten sim, moi kochani, dowiedziałam się o tym w 100 dzieci Challenge, nie może mieć dzieci. On nie może mieć dzieci, więc on jest totalnie idealny. Basia do nas dzwoni, szybkie pytanie. Paka i ja planujemy spędzić ze sobą trochę czasu. Tak po przyjacielsku. Uważasz, że to dobry pomysł? Ej, uważam, że jak po przyjacielsku to tak, ale jak coś więcej, to nie. Basia dopiero wyszła z toksycznego związku i nie możemy pozwolić na to, żeby wpakowała się w kolejny toksyczny związek. A ja zorganizuję, kochani, imprezę świąteczną, na którą zaprosimy naszych wszystkich lokatorów i poznamy tam Klaudię z jej nowym przyszłym bojem. Dobra, jest Klaudia, jest on, mam nadzieję, że usiądą obok siebie. Ja zapraszam wszystkich na świąteczny posiłek. Jest, usiedli obok siebie. Klaudia, weź się zachowuj, jedz normalnie. Dobra, jak to zrobić? Ej, ona jest mega gwiazdą, więc ja zrobię to w ten sposób, że Inni simowie. Zachwalaj innego sima, najpierw zachwalajmy. Wydaje się doskonałym towarzyszem na każdą okazję. Uuu! Morgan to chyba niezła partia. Przedstawię się, gdy go zobaczę. Ej, on jej daje prezent na święta. Ale ja... Ej, co on jej dał? Co to jest? Nie mam pojęcia, co to jest, ale ona się ucieszyła, więc jest git. Ja zapraszam wszystkich do choinki, żeby zostawić ich samych, bo oni po prostu sami sobie robią akcje. To jest takie wspaniałe, oni sami co chwilę ze sobą, wiecie, flirtują, przytulają się i tak dalej, więc ja ich zostawiam. Teraz on co robi? On teraz jej daje róże! Jezus! Widzowie, namówiłam Klaudię, żeby poprosiła Morgina, żeby został jej chłopakiem. Tylko nie wiem, czy się zgodzi. Czekajcie, podchodzi do niego. Udało mi się, dzięki moim wpływom. Pokazała się taka opcja. Zgodził się. Dobra, oni są parą. Dobra, są chłopakiem i dziewczyną. Reszta mnie totalnie nie obchodzi. Ale póki co pozwólmy, żeby dalej radzili sobie sami, a Klaudia zyskała zupełnie nowe życie. Postanowiłam teraz wybrać rodzinę, która jest popularna, to znaczy ma dużo serduszek albo pobrań i te dwie simki mają dosyć sporo pobrań, bo przypominam wam, kochani, że jeżeli chcecie, żeby jakiś sim... Bo przypominam wam, kochani, że możecie w ten sposób głosować, jakich simów byście chcieli zobaczyć. No i tutaj mamy dwie dziewczyny, bliźniaczki. Jestem ciekawa, czego ode mnie chcą, jakiej pomocy wymagają. W tej rodzinie są dwie bliźniaczki, Julia i Anna. Mają one kompletnie inny charakter i styl. Trzeba zaznaczyć, że siebie nie znoszą. Historia tej rodziny jest bardzo ciekawa, gdyż mama tych sióstr po rozwodzie z ich ojcem umiera. Ja bym powiedziała, że to jest 90% każdej <laughs> historii, którą piszecie, że ktoś umiera, że mama umiera. Tata również już nie żyje. Dziewczyny robią przemeblowanie mieszkania i kompletnie zapominają o świętach. Celem rozgrywki jest pogodzenie sióstr, najlepiej zaprzyjaźnienie, przygotowanie do świąt domu i znalezienie miłości. Okej, dzisiaj mamy, słuchajcie, odcinek pod znakiem miłości. Dodałam obie dziewczyny. Julia jest nadgorliwa, jest samotniczką i szybko się uczy, nic nie potrafi, a jej siostra jest towarzyska, dobra i swojska. I rzeczywiście one są siostrami i rzeczywiście, jak możecie zobaczyć, to się nie lubią. A więc trzeba przygotować dla dziewczyn mieszkanie i z racji tego, że są tylko dwie, to ja myślę, że może być małe mieszkanie i że dajmy je te tutaj. Skorzystam tutaj z motywu Wednesday i jedna część pokoju będzie taka różowa, cukierkowa, a druga część pokoju będzie totalnie czarna i mroczna. Czy jesteście gotowi? Tylko się nie przeraźcie. A więc, kochani, tak wygląda pokój dziewczyn. Ten jest zdecydowanie różowy, a ten zdecydowanie bardziej mroczny, jak możecie zobaczyć. Pogodzić zwaśnione siostry. To będzie prawdziwe wyzwanie. Tylko gdzie one są? Bo ja ich tu nie widzę. Aha, one są na zewnątrz i jak one stoją daleko od siebie, to stoi tu, to stoi tam. Dobra, na początek się z nimi zaprzyjaźnijmy. Cześć Julia, nie martw się, wszystko będzie dobrze. Ja mam na was fajny pomysł. Cześć Ania! Ale wiecie, co jest takie fajne i cool dla nastolatków? Klub. I wejdźmy razem do wanny, do jacuzzi, sobie tak pogadać, pospędzać trochę czasu. Ej, Basia przyszła, może Basia chce dołączyć. Basia, jak coś, to zapraszam. Dobra, ja ich zachęcam do tego, żebyśmy razem rozmawiali I zaraz wyjdę specjalnie z jacuzzi, żeby zrobić coś do jedzenia na grillu, a je zostawię, żeby one sobie dalej pogadały. Ej, nie no, patrzcie, jedna do drugiej się odzywa. Może coś z tego będzie i bez grupy nawet. Rozmowa przy dobrym żarełku też jest spoko. Basia się dosiadła, spoko, Basia mi nie przeszkadza. Jestem ciekawa, jakie teraz mają relacje między sobą, ale wiecie co, jak... O, widzę, że jedna nie lubi żartów, a druga lubi żarty, ale widzę, że nadal mogę naprawić złe relacje, czyli jeszcze się do końca nie pogodziły. No dobra, no to co wy na to, żebyśmy zrobili właśnie zajęcia grupowe? Dobra, rozpoczęły się zajęcia klubowe i zastanawiam się, co by mogło być tutaj takiego, co byśmy mogli zrobić wspólnie, żeby one się dobrze czuły. I ja myślę, że możemy na przykład wspólnie, nie wiem, zrobić może bałwana? Nie wiem, może wspólnie zatańczyć? Ej, to nie pomaga, bo one ze sobą w ogóle nie gadają, ale ja mam inny pomysł. Ej, wróćmy do domu. I ja tutaj rozpocznę to spotkanie. Dziewczyny powinny za chwilę tutaj przyjść. Sama wyjdę i one są teraz skazane na własne towarzystwo, bo są tutaj zamknięte i będą musiały po prostu ze sobą spędzać czas. Jak na razie to ta woli rozmawiać do lustra niż z własną siostrą. To smutne. Ej, nie widzę tego. Ta czyta książkę, a ta rozmawia z lustrem. Nie no, muszę wkroczyć i po prostu razem je namówić do tego, żeby zaczęły ze sobą rozmawiać, bo one się nie odzywają do siebie. Ej, ona mówi, że nie lubi siostry, no dlaczego? Dobra, robię to. Pomóż naprawić złe relacje. Spróbujmy, nie wiem, czy to nie jest za wcześnie. Dobra, jak tort zombie nie pomoże, to nic nie pomoże. Ej, dobra, rozmawiają razem, więc ja jestem mega zadowolona z tego i ja teraz zrobię tak, że zapytam je o siebie. Najpierw zapytam ją o siostrę i zrobię to samo z drugą. Julia, lubię ją, jest całkiem spoko. Ej! Pogodziły się już chyba. Cały czas sobie piątki przybijają, to dobrze. Wybacz, ale w tej chwili mam dużo na głowie i szkoda mi czasu na to, by dowiedzieć się, kim jest Ania. Co? Ona nie chce z siostrą, a blondyna chce. Więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Myśl o tej rozmowie napawa mnie nadzieją, ale gdy Julia spędziła ze mną ledwie krótką chwilę, szybko stało się jasne, że między nami nie będzie przyjaźni. O nie, dlaczego? Ej, no rozmawiają o jakichś robotach, o policji, o naturze, więc... Aha, dobra, to nie trwało zbyt długo. Jestem ciekawa, co teraz pójdą zrobić. Dają sobie prezent! No halo, dlaczego jednak nie chcą się pogodzić, jeżeli już takie rzeczy się dzieją między nimi? Obie są smutne, obie są przygnębione i ja im zorganizuję dzisiaj dzień, a mianowicie zacznę od ugotowania wspólnie posiłku. Dobra, fajnie, żeby chociaż coś mówiły podczas tego gotowania, ale nic nie mówią do siebie. Ej, ale urosły im relacje! One nie gadają za bardzo ze sobą, ale patrzcie, są plusiki. Ej, wspólne gotowanie łączy ludzi wobec tego, ale ile im urosło teraz. A zwróćcie uwagę, że serio, one nie gadają ze sobą w ogóle. Ona lubi genialnych simów, czyli lubi swoją siostrę, bo jej siostra jest genialna, to jest niesamowite. Dobra, jedzą sobie teraz jedzenie i rozmawiają same z siebie i są nawet dobre odczucia, czyli udaje nam się właśnie naprawić ich relacje po tak długim czasie. Siema kochani, jesteśmy właśnie na balu maturalnym, bo tak się właśnie złożyło, dziewczyny przyszły, przebrały się Ładnie bardzo wyglądają. No i to jest najlepszy moment, żeby znaleźć im jakichś partnerów, bo ich relacje są już niemal naprawione. I ja myślę, że Julia będzie totalnie pasowała do Kiyoshiego. Idziemy spróbować. A słodka Ania do tego przystojniaka Rohana. Jak oni ładnie razem wyglądają. Ja nie wierzę w miłość, jak oni nie będą razem. Zaraz spróbuję jej to zrobić. Mamy, kochani, pierwszy pocałunek. Jednak połączyła ich miłość. Poproś o pozostanie chłopakiem. Dobra, zgodził się, są już razem. Ja nawet mogę iść o krok dalej, żeby oni potem się ze sobą oświadczyli, ale na spokojnie zobaczymy, czy ich miłość przetrwa i tak dalej. Odrzuciła! On chciał ją pocałować, a ona powiedziała, że nie chce. Dlaczego? W ogóle, słuchajcie, ja nie mogę tutaj za bardzo robić z nią romantycznych relacji, ponieważ Julia nie umie być sobą, kiedy simowie wokół tak ją stresują. Aha! Za dużo ludzi tutaj, Boże, ta Julia to jest naprawdę taka serio. Jest, kochani, wzięłam ją na odludzie i ona teraz na odludziu. Zapytała go, czy będą razem, a jeszcze się nawet nie całowali, widzicie, jak ona się szanuje, a on jest romantykiem. Jezu, ile ja musiałam się nastarać, ale udało się. Przyznam się, że myślałam, że rozgrywka z pogodzeniem sióstr i z tym, żeby znalazły sobie miłość, to jest 5 minut roboty, a serio, ja już tu gram prawie 2 godziny. To było naprawdę trudne, nie spodziewałam się tego. Ej, wręcz pierścionek zaręczynowy. Ej, może polecimy tutaj tak grubo. Zgodził się. No i najważniejsze, one też zostały przyjaciółkami. Na fulla wbijam im pozytywne relacje. Tak, są najlepszymi przyjaciółkami, przyjąć po grób. Ja nie chcę, żeby te odcinki trwały mega długo, tak po 20 minut albo nawet 15, bo chciałam, żeby to była taka krótka forma, wiecie, 10, 13, 14 minut odcinka i tyle. Więc kolejni bohaterowie już jutro o 18. Swoją drogą jestem ciekawa, czy zdążę na 18 to zmontować, bo właśnie kończę nagrywać, jest 16, to będzie prawdziwy hardcore. Pamiętajcie, że możecie tworzyć rodzinki i domy do tej serii pod hashtagiem Święta Pia. Więcej informacji w opisie i pamiętajcie o rozdaniu. Trzymajcie się, do zobaczenia. Widzimy się jutro o 18. Mam nadzieję, że codziennie będziecie przychodzili do mnie na świąteczne Sims vlogi. Hejka!